A nie, że wiesz, że, że wrzucę sobie. Wiesz, patrząc na reportaże, to zawsze najpierw jest jakiś film, a potem są wywiady.
No, no.
To potem wiesz,
profesjonalnie.
Program mam. Co prawda mój pierwszy film trwał całe tam
Ten, ten tego swojego no. Ciężko jest uwierzyć, że ty
Co?
Po prostu nie będę rujnował tych par. Kto miał jechać z Patrykiem, pojedzie sam w tym momencie, żeby nie i tak, i tak dalej. Pierwszy etap jest opomiarowany, czyli tutaj jedziemy na czas. I tak, jak było napisane w... Na półmetku podobną sytuację, czyli zawodnicy prawie równo przekroczyli linię mety. Michał tak na dobry. Wyginąłem. Adrenalina rośnie. No tego się nie da przepchnąć dość mocno. Jechać, jeśli zawodnicy są gotowi, a widzę, że są. trzy, dwa, jeden, start. To nie przypomnę, a po prostu poinformuję Was, że dzisiaj Super O S jest o Puchar Prezesa Toruńskiego Klubu Motorowego. Mamy Michała. Jeden start. Mamy rywalizację tata z synem. Zobaczymy, kto w tej rywalizacji wyjdzie zwycięzcą, ale ważny jest czas przejazdu, tak więc tutaj bardzo ładna. Trasa im znana. trzy, dwa, jeden, start. Zaproszonych gości. jeden, start.
Mam, rozumiesz, byłem, rozmawiałem, no my nie chcemy po prostu, wiesz, jakiś tam płacić, bo wiesz, no jak
Zawodnicy gotowi? trzy, dwa, jeden, start.
Najlepszy, tak to się mówi, nie?
I uciekamy, kamerzysta ucieka, ucieka kamerzysta.
Nie ma problemu, mówi, bardzo chętnie przyjedziemy, mówi, nawet
Chciałem go do teamu Wilsbergować. Tomka. Ale nie lubi się bawić.
Nie Z Laskiem spotkamy się z nim, porozmawiamy.
podoba mi się.
Pełnym ogniem, ale Tomek jedzie raz, jedzie raz, nie jedzie.
Nie wiem, no powiedz mi to, jedenasta, dziesiąta, jak ci, jak ci pasuje?
Kurwa.
No niestety przypadłość techniczna jakaś spotkała Tomka. Pozwólmy teraz wystartowaliśmy do biegu pierwszego eliminacyjnego.
No to nie wiem. Tak wiesz, uczmy się, to uczmy się od najlepszych.
Marek. Ale proszę Państwa, ta trasa ma dwie różne długości. W tej chwili mamy Bartka na półmetku, Bartek na mostku, bardzo ładnie, czysto pokonany most. Start! Drugi bieg eliminacyjny. Zwycięzca przechodzi dalej. Przygotowuje się numer dwadzieścia cztery Waldemar Nadolny i numer jeden Igor Stasz. Zawodnicy są gotowi? trzy, dwa, jeden, start! O puchary ufundowane przez prezesa. Michał ciasno, ciasno tym swoim golfem pokonuje te zakręty i cóż mamy? Mamy Dolny i Igor Stasz. Tu już w tym momencie jest zasada bij mistrza, czyli kto przegra, to odpada niestety, więc zobaczymy, jak to będzie. Zawodnicy gotowi, serwis gotowy, kibice gotowi, trzy, dwa, jeden, start!
Za mało w ogóle ustawiłem, wiesz? Bo zrobiłem ograniczenie skrętu, o.
Jak nie dojedzie do końca, musi dojechać. Jeszcze nie wpisuję tej jedynki tam w tym swoim arkuszu, może być awaria i co wtedy właśnie? Wykluczyć obu? Nie, po prostu.
Bij ojca.
Wygrany z tej pary będzie miał możliwość walczenia o puchar. Dzisiaj ufundowany przez prezesa Bartek. Mamy ich prawie razem. Już obfotografowaliśmy wszystko dookoła. Zawodnicy gotowi. Jak to przystało na ostatnią eliminację przed kolejną eliminacją. trzy, dwa, jeden, start. Igor i Michał wraz z całą swoją rodziną. Bardzo proszę, pomagamy Michałowi, bo Igor odjeżdża. Już na końcówce jest Igor na mecie w gali dwa tysiące trzynaście. I bardzo proszę, bardzo bym prosił teraz wszystkich, żeby skupili się na tym, co będzie się działo na torze i żeby nie przeszkadzać im. Bardzo proszę, żeby nie przeszkadzać. Zawodnicy gotowi?
Ja uciekam zaraz.
trzy, dwa, jeden, start! Jeśli chcecie się rozgrzać, to zacznijcie ich dopingować. Będzie cieplej wam też. Macie swojego faworyta? Bo ja mam.
O! I tego wam brakowało, właśnie. Kochani, czy uda się bić mistrza? Ja wiem, że nerwy są, adrenalina również. Z numerem jeden to tegoroczny zwycięzca całego cyklu. Igor Stasz. Przyjechał do nas. O, obróciło Igora. Troszeczkę stracił, ale zobaczymy, bo Igor już ma tylko kaloryfer do pokonania. Ajajajaj, i tak niewiele brakowało. I jest Igor na mecie. Gorące brawa.